No jak widzicie, mam tu teraz e, sytuację, że widać przede mną fragment monitora, a to dlatego, że nastąpiła awaria mojej karty graficznej. Musiałem podłączyć stary monitor bezpośrednio pod płytę. E, krótka piłka. Kanał na razie idzie na urlop, ponieważ sprzęt mi się posypał. Czekam, aż wróci mi karta z gwarancji. Dopóki nie wróci, nie mam co dalej robić filmów. Myślę, że w przeciągu tygodnia, może dwóch maksymalnie wrócę. Na ten moment robię sobie wymuszone wakacje od prowadzenia YouTube'a. Po prostu nie wyrobię na tym, co mam w tym momencie. Gdybyście widzieli, co się dzieje za rantem tego monitora, który tu widać, to byście się złapali za głowę, ponieważ na moje biurko spadła chyba B O M B A. To znaczy mam tutaj niezły rozpierdziel. Nie da się tak pracować. E, trzymajcie się. Do zobaczenia. Jak się czat wyłącza? Dobra, zakończ.